Dobra, więc jesteśmy na derpmc kropka p l. Nie myślałem, że nagram jeszcze odcinek z tego serwera, ale miał być update już wczoraj, no i niby go zrobili, ale coś poszło nie tak i serwer działa dopiero dzisiaj. Y, Administracja napisała, że ma być o dziewiętnastej, bo najpierw miała być o osiemnastej, a potem słuch zaginął, więc wszyscy myśleli, że oskamowali małe dzieci na kasę i sobie poszli. Chociaż nikt nie mówi, że tak nie było. No, ale teraz dopiero działa. Musicie szybko wbić na serwer i wpisać lobby, bo tak to was nie przeniesie oczywiście, jakby inaczej. Yy, No i możecie zostawić też łapę w górę pod filmem, bo właśnie yy, konkurs będzie następnym, jak bijecie tutaj dwa tysiące łapek w górę, no w poprzednim się nie udało. Więc to zobaczymy, co tam naprawili i co lecimy na arenkę. Okej, także jesteśmy na arence i w ogóle ja nie mam skina. I tak na derpmc aktualnie gra tylko sto pięćdziesiąt osób, a na Bedwarsach tylko dwadzieścia pięć chyba. Więc no, coś poszło nie tak. Dobra, sprawdzimy też, czy działa ogólnie godbridge. Podobno nowe mapy dodali. To jest chyba właśnie nowa mapa. To coś tam zrobili, no ale nie poszło im to dobrze, no. Zobaczymy. P V P miało być zmienione, właśnie, P V P miało być zmienione. Wow, ale fajne, chyba makro. Jeśli nie masz makra, no to szacun, a jeśli masz makro, to nie szanuję. Chyba zmienili P V P, nie wiem. Tak mi się wydaje. Jezus, Derpik, co ty robisz? Co tu się stało? Gościu se Breezy robił takie... Nie sądzę, żeby mógł bez makra takie coś zrobić. A to? Bez makra? Czy mógłby zrobić bez makra takie coś? No nie sądzę, widzowie. Czy już mamy gościa? Nawet ja nie mógł. No ja mógłbym tak łóżko obudować, ale takiego Breezy to bym nie zrobił. Słuchajcie. Jeszcze nie ma skina. I nie ma premki. Sans jakiś. Dobra, przynajmniej P V P zmienili. Trochę chyba. Ale nie w pełni. Ten serwer nadal jest upośledzony. To, że nie dostaje knoka na przykład. Co się stało? Dobra, nie no, trzeba zabić tego typa. Później sprawdzimy, czy godbridge działa. Po co ja tu wracałem? Przecież tu się nic nie zmieniło. Kto myślał, że coś się tu zmieniło? Każdy gra na maksie. Dobra, gościu się buduje w górę. Oczywiście, tutaj robił Fortnite'a. Oj, oj, dobra, patrzcie jaki Fortnite. Wow, ale jesteś dobry, wiesz, ale mi zaimponowałeś.
Aha, usunęli limit budowania. Dawaj, Fortnite'ciarzu. Dobra, przeżył. Skubany. Ja ci dam. Zniszczył mi beda. No i Fortnite, no głupi Fortnite'ciarz się przyszedł. Patrzcie, jaki baguje jeszcze. Co za chłop. Weźcie go ode mnie. No. Kolejny przyszedł. Co się dzieje? Jaki Saigon? Off. No fajnie, gościu. Lunar Client. Weź się odwal ode mnie. Ej, ten serwer się nic nie zmienił. Jest jeszcze gorzej niż wcześniej. Widzowie, ratujcie mnie. Hej, stop. Chcesz założyć swój serwer w twojej ulubionej grze i szukasz dobrej oferty? Chciałem Ci przedstawić Hostyard. Jest to hosting serwerów do gier, jak i V P S. Obecnie trwa tam promocja, więc przy zakupie jakiegokolwiek serwera z ich oferty dostajesz dodatkowe dwa giga pamięci RAM. Sam hostuję tam serwer Minecraft i jestem zadowolony. Y, Ceny są bardzo tanie, bo za pięć złotych miesięcznie macie już jeden giga RAMu, do tego w promocji dwa giga, więc to już jest trzy giga. Więc, y, myślę bardzo tanio. Y, całą rozpiskę macie u nich na Discordzie, a tak wygląda panel serwera. Dobra, jakie dzikie mosty, zobaczcie jakie kręte. Widzowie, ratujcie mnie, ja tu nie wytrzymam tak długo. Czego ja się spodziewałem po tym serwerze? Nie chcę testować Fireball Jumpów i T N T, bo nie mam tego. O, Godbridge miałem zobaczyć, już nie zobaczę na tej arence. dwa tysiące siedem, Matis, ja ci dam Matisa. Patrz. Wow. No co jest? Co? Ja się biłem z nim pół godziny. Okej, jestem na drugiej arence i oby tu było normalniej. <laughs> Dobra, nie mam pytań, okej. Nie mam pytań, po prostu. Dobra, lepiej grajmy już i nie zwracajmy na to uwagi po prostu. <laughs> Dobra. Przynajmniej trochę więcej graczy jest, bo teraz czterdzieści graczy jakoś jest. A to jest i tak bardzo mało. Myślę, że na moim serwerze by już więcej było. Yy, dobra, buduję sobie łóżka. Tak, łóżka. Dobra.
Kurczęs. O, pięknie obudowane łóżka. <laughs> Ciekawe, czy znajdziemy jakiegoś Fortnite'owca. Bardzo mnie to ciekawi. Okej. Nie chcę robić Godbridge'a, bo może mi nie wyjść, ale to nie wiem, czy przeze mnie, czy, czy przez serwer. No, co jest? Dobra, robię Fortnite'a trochę, ale widzowie, przepraszam was, przepraszam. Dobra, zabiję go sobie. No, które łóżko? Może najpierw to i to drugie, dobra. Okej, mogłem tam nie iść, ale ważne, że zabiłem, co jest? Dostałem od niego. Znikły mi te itemki. Dlaczego? Hmm. Hmm. Każą nam się budować do góry. Czy, czy ten serwer promuje Fortnite'a? Ciekawe, czy T N T Jump działa, czy to naprawili. Jestem ciekawy, ale się boję w sensie. Dobra, dobuduję się tyle, ile mogę, bo chyba mi nie starczy i zobaczę potem, czy działa ten T N T Jump. Mm, no nie działa. Czego ja się spodziewałem? O właśnie te T N T Jumpy to chyba oni powiedzieli, że będą działać, więc nie wiem, jak z tym działaniem tych T N T Jumpów, bo ogólnie działają trochę jak Fireball Jumpy, bo wybijają na osiem bloczków tylko. Nie wiem, nie wiem, ale może to jeszcze zrobią, choć nie sądzę. Moim zdaniem po prostu skubali dzieci na, na kasę, wyłączyli serwery i już koniec derpa będzie. Zresztą już wcześniej oskubali ich na kasę. Dobra. Okej. Dobra, nie masz beda. Pięknie. Okej. Dobra, idziemy szybko na niego. Z tego, co się dowiedziałem, to właśnie to jest P V P z Bedrocka. Takie łączyli P V P. Czy ten gościu ma beda? Ja nie wiem, ale wolę mu zniszczyć. Łóżko ma beda. Dobra, nie ma go. Pięknie. Tylko gdzie jest ten zielony? Oto jest pytanie. O, został zabity. To, to zielony ma łóżko? To zielony ma łóżko? Aha. No to fajna gierka.
Dobra, więc to tyle, okej? Nie chcę dalej grać, bo to nie ma sensu, bo nic nie działa, wszystko jest popsute, gracze wyzywają cię, Fortnite'owcy są, inne rzeczy się dzieją, okej? Lepiej zostawmy ten serwer i po prostu o, o nim zapomnijmy. <laughs> No, bo granie tu nie ma sensu i tyle.